Choć do świąt Bożego Narodzenia pozostał niecały miesiąc, hodowcy już sygnalizują wzrost cen karpia. Dziś kosztuje o około 20% więcej w porównaniu z rokiem poprzednim.
Ten rok był specyficzny, aura nie sprzyjała, a poza tym od jakiegoś czasu niestety ta jednostka chorobowa, która coraz większe kręgi zatacza w hodowli stawowej, znaczy rybackiej, to niestety troszeczkę te karpie nam tutaj niszczy, także generalnie no, cena na pewno będzie zwyżkowa. Myślę, że w granicach, nie wiem, 15, 4, między 15 a 16 zł powiedzmy, jeśli chodzi o detaliczną cenę.
Co łączy karpia i benzynę? Stale rosnące ceny. W przypadku ryby w ostatnich latach wyglądało to tak. W 2009 roku kilogram karpia kosztował od 8 do 10 zł. Rok później płaciliśmy już od 11 do 13 zł. W tym zaś roku, według szacunków hodowców, zapłacimy od 17 do 20 zł. Ponadto polskich karpi w tym roku będzie mniej niż w zeszłym. Wszystko z powodu drogich pasz i trudności z pozyskaniem narybku. Tegoroczna produkcja może wynieść od 15 do 16 tysięcy ton, a ceny tej wigilijnej ryby będą nieco wyższe niż przed rokiem. Wyższe koszty produkcji karpi nie muszą się jednak w pełni przełożyć na ceny tej ryby. Hurtownie bowiem nie chcą płacić więcej niż w ubiegłym roku. Karpie mogą więc kosztować w sklepach o około 10 do 20% więcej niż w 2010 roku.